Jak to wyglądało u mnie i skąd ta wizja świadomego rozwoju osobistego? Cóż, na pewno nie było to zasługą szkoły. W zasadzie szkoła dość skutecznie przez wiele lat próbowała mi w tym przeszkadzać. Do pewnego stopnia nawet całkiem skutecznie, trzeba jej przyznać. Ale przeżyłem i sobie poradziłem. Przede wszystkim zacząłem dość szybko. Podobno szybciej biegałem niż chodziłem. Nie dało się mnie utrzymać w łóżeczku, bo bardzo szybko nauczyłem się z niego wydostawać, więc często zaskoczeni rodzice znajdowali mnie bawiącego się na materacu nieopodal. Chyba szybko zrozumieli, że nie da się mnie od tak po prostu zamknąć w jakichś ramach. Bardzo szybko nauczyłem się czytać. Chwilę dłużej zajęło mi pisanie, natomiast nadal, kończąc bodaj drugą czy trzecią klasę podstawówki, napisałem swoje pierwsze opowiadanie inspirowane grą komputerową, w którą lubiłem grać. Nawet pamiętam jej nazwę. Flashback. Było sporo sportu. Na początek piłka nożna na podwórku. Później za sprawą zmiany szkoły i klasy na profil sportowy, koszykówka i pływanie. Patrzę tak teraz na ścianę w swoim starym pokoju i widzę dyplomy z różnych konkursów. Z języka polskiego, angielskiego, matematyki. Natomiast między piątą klasą a gimnazjum niewiele się działo, jeśli idzie o nowe wyzwania. Brakowało źródeł, które mogłyby stanowić jakąś dalszą inspirację dla mnie. Na pewno trudno, żeby była to szkoła. To oczywiste, że po jakiejś drugiej, trzeciej klasie podstawówki szkoła traci swój edukacyjny charakter. Później, przez kolejne lata, stanowi już tylko i wyłącznie więzienie o złagodzonym rygorze. Takie są fakty. Niestety. Najwięcej z niego uciekałem w gimnazjum, ale na to złożyło się także kilka innych dość ryzykownych czynników. Wolałem się trzymać z dala od tamtego miejsca. To był jakiś jeden wielki absurd, a atmosfera w szkole przypominała bardziej gangsterskie getto niż miejsce rozwoju i edukacji. Ale mniejsza z tym teraz, wracając do głównego wątku. W gimnazjum dalej ważny był dla mnie sport. Tutaj głównie biegi długodystansowe i piłka nożna. O ile grałem w klubie głównie na bramce, o tyle nie omieszkałem sprawdzić każdej pozycji na boisku. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Kto wie, czy nie grałbym dzisiaj w piłkę albo w kosza, gdyby nie fakt, że trafiłem na takich kurwa kretynów, że głowa jest mała. Zastanawiam się, ilu pseudotrenerów zniszczyło mnóstwo znakomitych karier wielu obiecujących zawodników. No ale jak dopuszcza się do młodzieży takich rozklekotanych starych trepów, którzy nie mają zielonego pojęcia o edukacji i kształceniu, no to nie ma się co dziwić, że piłkarska reprezentacja Polski się później męczy nawet w meczu z San Marino.
Ktoś powie, że przecież nie ma tego złego. Ha, nie ma tego złego, bo znalazłem inny pomysł na siebie. To nie zmienia faktu, że kiedy bramkarz potrafi obronić silny strzał, wyskakując w powietrze, łapiąc piłkę jedną ręką, podrzucając ją tuż przed upadkiem na ziemię, żeby momentalnie wstać i spokojnie ją sobie wziąć do rąk przed oczami zszokowanego strzelca, to coś jest na rzeczy i najwyraźniej jest w takim bramkarzu potencjał. Tacy bramkarze nie rezygnują ze sportu bez powodu. Do dzisiaj pamiętam tą swoją interwencję na jednym z turniejów halowych. Do dzisiaj mam też awersję do wszystkich pierdolonych pseudotrenerów, których będę napierdalał jak świat długi i szeroki. Bez względu na to, za trenerów czego się uważają. Nie zna się na czymś, to się nie bierze za uczenie tego innych. Proste. Wbić sobie to do łba, kaprawi oszuści wszelkiej maści. Jak ktoś spędza czterdzieści pięć minut na dyktowaniu młodzieży książki do zeszytu, to niech oszczędzi wszystkim swoje głupoty i idzie na zasiłek. Wiele mniej nie dostanie, a przynajmniej jednego lenia w szkołach mniej. Jak bierzesz dwa tysiące za szkolenie, na którym pierdolisz głupoty, które wyczytałeś albo usłyszałeś u jakichś wielkich guru z U S A, to spierdalaj do tego U S A i zgłoś reklamację, bo nie mam do ciebie żadnego szacunku za to, jaki syf robisz ludziom w głowach swoim jajogłowym pieprzeniem o czymś, co nie działa dla ciebie. Więc dlaczego miałoby działać dla kogokolwiek innego? Mógłbym tak długo, ale nie o tym jest ten tekst. Miało być o zabawie i o tym, jak wyglądał mój rozwój. W następnej części historii będzie o tym, jak ostatecznie zrozumiałem, że nie ma co liczyć na to, że ktoś mnie czegoś nauczy. Dobrych nauczycieli jest zbyt mało, więc zacząłem szukać samodzielnie.